Jesteśmy już po trzech wyścigach sezonu. Tym razem był to Bahrain. Bahrain był szokującym wyścigiem dla niektórych, ponieważ do tej pory Bahrain raczej nie oferował zbyt dużej walki między kierowcami, a w Bahrajnie mieliśmy tego sporo. Niektórzy mówią, że to dzięki Maldonado i samochodowi bezpieczeństwa, który wyjechał w trakcie wyścigu, ale wystarczy spojrzeć na to, co się działo przed i na to, co się zbierało do tego momentu. Kierowcy i tak by walczyli dalej ze sobą w wyścigu. Te walki wyglądałyby inaczej, ponieważ samochód bezpieczeństwa trochę musiał zmienić taktyki pewnych kierowców i wyglądało to inaczej, niż mogłoby wyglądać. Jak mimo wszystko w obu częściach wyścigu walki były świetne. Przede wszystkim walka chyba, która zostanie zapamiętana do końca sezonu i na pewno będzie nieraz wspominana w historycznych przekazach. Rosberg i Hamilton już walczyli przed samochodem bezpieczeństwa, po samochodzie bezpieczeństwa. Będzie to wspominana bardzo dużo walka, jeżeli nie stanie się jeszcze jakaś większa walka w trakcie sezonu, a rzeczywiście może coś takiego się wydarzyć. Ta walka będzie chyba dość ostra między tymi dwoma kierowcami na torze i nieraz będziemy mogli się spodziewać zobaczenia czegoś podobnego albo jeszcze bardziej epickiego. Mercedesy też udowadniają, że narzekania na nową Formułę 1, jako że bolidy są dużo wolniejsze od tego, co było kiedyś, są bezsensowne. Czy oszczędzanie paliwa jakby też wpływało na prędkość tych bolidów, bo proszę zobaczyć, Mercedes ma te same ograniczenia paliwowe, a w ostatnich okrążeniach wyścigu jechali średnio 2 sekundy szybciej niż reszta stawki. Ba, przez cały wyścig jechali bardzo podobnym tempem, prawie że identycznym tempem jak zwycięzca wyścigu z tamtego roku Sebastian Vettel. Oczywiście do tego 40 okrążenia samochodu bezpieczeństwa, ale te zliczone okrążenia pokazują, że te bolidy jechały na tym samym poziomie, mimo że one nie pokazują jeszcze pełnej mocy. Więc skoro Mercedes może, to dlaczego inni nie mogą? Więc czy to jest wina przepisów, czy to jest wina zespołów? To pozostawiam dyskusji. Moje zdanie jest takie, że przepisy nie zepsuły Formuły 1. To zespoły nie potrafiły dostosować się do tych przepisów jeszcze. Dlatego musimy jeszcze trochę poczekać. I zresztą nawet proszę zauważyć, to był trzeci wyścig sezonu. Przed sezonem, podczas testu wszyscy obawiali się tego, co może się wydarzyć, tego, co się wydarzy. A zespoły radzą sobie coraz lepiej, coraz bardziej, jeżeli chodzi o niezawodność i prędkość. Zapowiadałem przed sezonem, że Force India może być dość mocna w tym sezonie i rzeczywiście jest bardzo dobrze, co pokazał już nieraz Hülkenberg i w tym wyścigu do tego Sergio Perez stanął na podium. Więc Force India, co było widać po testach, naprawdę ma potencjał. Na pewno dużo większy potencjał niż na przykład Ferrari, które w tym wyścigu, no to co mówiłem przy każdym podsumowaniu wyścigu poprzednim, Ferrari sobie po prostu nie daje rady. Nie daje rady na tyle, na ile Ferrari chciałoby dawać radę, biorąc pod uwagę ambicje. No i jak już mówiłem też wcześniej, oni mają dwóch mistrzowskich kierowców, oni chcą walczyć o mistrzostwo, ale w tym momencie Bardzo daleko odstają. Jeżeli każdy zespół będzie robił takie kroki do przodu, jak robią, na przykład Red Bull, czy właśnie Force India, Williams, a Ferrari będzie robiło też podobne w sumie kroki naprzód, to Ferrari w tym sezonie może nie powalczyć o mistrzostwo, ani o jakieś większe punkty. No ale tego nie wiemy. No to na razie sytuacja wygląda tak teraz, ale sytuacja w tym sezonie zmienia się bardzo szybko, bo zespoły bardzo szybko się rozwijają. Na przykład w Bahrajnie Williams rozwiał wszelkie wątpliwości dotyczące ich tempa. Oczywiście mieli problem z tylnymi oponami, to spowodowało, że mieli takie niskie miejsca, ale z tym bolidem bez problemu mogliby walczyć o miejsca na podium, jedynie kwestia rozwiązania problemów z oponami. Więc podczas podsumowania w Malezji mówiłem, że wygląda na to, że Williams może nie jest tak wcale mocny, jak się wydawało, ale w Bahrajnie udowodnili, że jednak może być inaczej, rzeczywiście mogą być mocni, ale dużo zależy w ich przypadku od samych opon. Strasznie zły wyścig dla McLarena i dla Saubera. Żadne z samochodów z tych zespołów nie dojechały do mety z różnych powodów. Wiemy, dlaczego Gutierrez nie dojechał do mety. Warto zwrócić uwagę na coś, na co zwrócił uwagę Mikołaj Sokół, że gdyby McLaren dojechały do mety, najprawdopodobniej Ferrari nawet by nie zdobyło punktów. Bardzo to możliwe. Red Bulle wyglądają naprawdę coraz mocniej i zdecydowanie w stosunku do tego, co jeszcze jakiś czas temu wydawało się być niemożliwe. Teraz Red Bulle naprawdę wykonują świetną robotę. Vettel z małymi problemami technicznymi mimo wszystko zdobył punkty. Ricciardo wykorzystał świetnie potencjał bolidu i dojechał do mety przed Vettelem. Naprawdę Ricciardo robi świetną robotę i myślę, że Red Bull wyszedł znakomicie na tym, że zamienił Webbera na Ricciardo, ponieważ Ricciardo wydaje się być dużo lepszym kierowcą i dużo lepiej wykorzystuje nawet nie najlepszy bolid. No i co? No i to był Bahrain. Bahrain pokazał, że nowa Formuła 1 wcale nie jest zła, wcale przepisy nie są złe, jest walka na torze, oczywiście jest przewaga Mercedesów, ale kurczę, obejrzyjcie stare sezony, obejrzyjcie sobie naprawdę lata 90., 80., wcześniej, 2000 lata, ci zwłaszcza co mówią, że na przykład wróci do tankowania do Formuły 1, w tamtych wyścigach też były dominujące zespoły, po pierwsze. Po drugie, na torze działo się naprawdę dużo mniej. Mam wrażenie, że niektórzy mówią, że w starych czasach wyprzedzano dużo więcej, bo rzeczywiście wtedy mijało się bardzo dużo bolidów. Ale dlaczego? Ponieważ bolidy były cały czas dublowane. Się zdziwiłem, pamiętam pierwszy raz kilka lat temu oglądałem wyścig z lat 90., rok 1992. Oglądałem te wyścigi. Rzeczywiście strasznie dużo jeździli obok siebie, ale dlaczego? Bo to byli kierowcy dublowani. Te zespoły w ogóle były kilka sekund od siebie, były tam ogromne różnice między zespołami. I w dawnych czasach wcale nie było tak dobrze, jak to się mówi. Więc nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać, po prostu nawet nie wiem, po co wdaję się w tą dyskusję, bo ta dyskusja jest beznadziejna.
Cokolwiek by się nie stało, ludzie i tak będą narzekać, znajdą się ci tacy, co narzekają. Ja osobiście bardzo się cieszę, że Formuła 1 wróciła w tym roku, w marcu. Cieszę się, że są nowe wyścigi. Cieszę się, że możemy się ekscytować. Technologicznie bolidy też są bardzo zaawansowane, zwłaszcza te silniki. Oczywiście są wciąż problemy, ale myślę, że po jakimś czasie one znikną. Ja jestem cały zadowolony i czekam na więcej. Dziękuję bardzo za uwagę. To było podsumowanie Bahrajnu. Do zobaczenia w następnych odcinkach.